Kolejne farbki, których szukałam, to są farbki Karmański. Nie wiem, czy spotkałaś się z tymi farbkami. Też oczywiście z polecenia. Przeszukałam różne fora, przeszukałam różne, przeczytałam różne opinie, zasięgnęłam różnych porad. Mam nadzieję, że wybrałam jak najbardziej optymalną wersję farbek. Prawda, że wyglądają niepozornie? Takie zwykłe opakowanie sobie, o. To są farbki akwarelowe w kostkach. Wiadomo, są różne rodzaje farbek, tak? Są różne, są farbki akwarelowe w tubkach, w kamieniu. To są farbki akwarelowe Karmański. Ja je kupiłam na sztuki. Możesz kupić każdy kolor na sztukę, tak? Kolor, kolorów jest mnóstwo, zatrzęsienie, odcieni jest mnóstwo. Są oczywiście gotowe całe zestawy, które są bardzo, bardzo drogie. Ale oczywiście jakość, jakość. Płacisz, płacisz po prostu za jakość tych farbek. Ja kupiłam, tak mi się wydaje, próbowałam dobrać najbardziej optymalne podstawowe kolory. To są farbki w kostkach. Już Ci pokazuję, o co chodzi. Oczywiście na zdjęciu myślałam w ogóle, że, że te farbki będą większe, że te kostki będą większe. Przynajmniej tak wyglądało ze zdjęcia. Zobacz, tak to wygląda. Taka niepozorna kostka. Wygląda guma do żucia. Tak naprawdę. Takie sobie coś, o. Także na stronach internetowych na pewno się spotkasz różne rodzaje tych farbek Karmański. Też jest na rynku w tej chwili jest tylko kilka takich naprawdę dobrych firm na poziomie, z odpowiednią tradycją. Fa-, firm, które już bardzo długo działają na rynku. Ja tych farbek kupiłam czternaście. czternaście kolorów. Wyniosło mnie to w granicach, tak, za jedną farbkę, za jedną taką kostkę, w zależności jaki to jest odcień i który to jest przedział kolorów. Są trzy przedziały kolorów, od jeden, tak, od jeden do trzy i w granicach na przykład pierwszy przedział kolorów, gdzie możesz kupić taki, taką jedną farbkę, możesz kupić jedną kostkę, możesz kupić w granicach trzy sześćdziesiąt złotych, trzy złote sześćdziesiąt groszy. Kolejny przedział będzie gdzieś koło pięciu złotych i bodajże trzeci podział farbek, jakiś tam metaliczny, niemetaliczny, to jest w granicach koło sześciu złotych za kostkę, tak? sześć siedem złotych.
Ja tych kolorów kupiłam czternaście. Kosztowały mnie one właśnie w granicach od trzy złote, trzy złote, trzy sześćdziesiąt złotych do sześć pięćdziesiąt. Także jak sobie tak policzę, to w zasadzie te pudełko kosztowało mnie może koło, bo ja wiem, sto złotych? Koło stu złotych będzie. Ja już sobie rozpakowałam taką jedną kostkę. Oczywiście z ciekawości, bo już nie mogłam wytrzymać, jak to w ogóle wygląda. Zobaczyć. Już Ci pokazuję, jak to wygląda. To jest taka kostka. Kostka, zawartość tej kostki to jest trzy przecinek sześć centymetra kwadratowego, tak? To jest takie plastikowe pudełeczko. Taka plastikowa kostka. To oczywiście zaklejone papierkiem, folią, żeby nic się nie stało. Farbka wygląda tak, nie, nie wiem, czy będzie bardzo, za bardzo widać. Ta farbka nie jest twarda, tak? Ona jest taka jakby taka gumowa, taka guma. Jak dotkniesz palcem, to, to to jest taka guma. One są, one nie są do końca twarde. Ale powiem Ci, że są świetnie napigmentowane i na pewno, na pewno na bardzo długo starczą. Także też jestem ciekawa efektu. Akurat z tego co wiem, to farbki Karmanski to jest po prostu pigment zmieszany z żywicą, także konsystencja będzie taka gumowa, taka, taka jak guma do żucia. To tyle, co bym chciała Ci powiedzieć o, o farbkach. Także jak już będziesz szukać farbek, to szukaj farbek Karmanski.